K M K już wjechała. Widziałeś, jak się zdziwiłem? Ale ty myślałem sobie, patrz, Fryderyk już chciał powiedzieć, Fryderyk, pa, wjeżdża, nie? No, widzisz? Ja się specjalnie chciałam gdzieś tak pójść. To chyba dwóch maszynistów jeździ, nie? Skoro dwa okna. Hmm. Aha, to jest piętnaście odjazd. Czyli minutę przed wjazd. Odsuń się trochę. Idziemy mniej więcej w tamtą stronę już, chodź.